Cześć, z tej strony szlendi. Chcieliście czajniki, to macie. Tak wygląda właśnie nasz słynny czajnik. Wrzuciliśmy specjalnie dla Was do sklepu. To na tych czajnikach od lat gotujemy kawkę w lesie. Tak wyglądają przed zakupem, a jak wyglądają w trakcie używania, sami zobaczcie. I nawet mając plastikową rączkę, uwierzcie mi, ten dziad jest nie do zajechania. Ciągle z niego korzystamy. Zresztą kto był na szkoleniach, ten doskonale wie. Także serdecznie polecam, jak macie dużą ekipę, lubicie sobie pogotować kawusie w lesie, to ten 6-litrowy wariat będzie Wam służył. I co z tego, że w opisie serio miał przeznaczenie gazowe, jak my ciągle na ognisku go katujemy. Oczywiście będzie wyglądał później trochę inaczej. No i kupcie sobie kawkę Primę, najlepszą, przynajmniej ja tak uważam. I sobie patrzcie w tym lesie. Czego jeszcze ta Prima się do mnie nie odezwała z marketingiem? Ja nawet za granicę biorę tą kawę. Lubię. Halo. <laughs> No nic. Co zrobić? Wbijajcie do sklepu. Cześć.